Stalin był również antysemitą. Można podejrzewać, że jedną z przyczyn jego antysemityzmu była niechęć do działaczy komunistycznych żydowskiego pochodzenia, z którymi rywalizował, bo żydowskiego pochodzenia byli tacy przeciwnicy Stalina jak Trocki, Zinowiew czy Kamieniew. Ale ten antysemityzm Stalin umiał chować, ale były takie okresy, kiedy on się bardzo wyraźnie ujawniał. Kiedy do Moskwy przybyła Golda Meir, aby uczestniczyć w otwarciu ambasady Izraela, sowieccy Żydzi zorganizowali małą demonstrację powitalną. To wywołało furię Stalina. Natychmiast skasowano publikacje w języku jidysz. W sowieckich karykaturach bankierzy z Wall Street przybrali rysy żydowskie. Wielu działaczy żydowskich zamknięto w obozach. Nagle przy rosyjskich nazwiskach prasa zaczęła dopisywać ich nazwiska żydowskie. Żydowski aktor Michoels został zamordowany w sfingowanym wypadku samochodowym. Około godziny 20 Michoels i Golubow, który razem z nim przybył do Mińska, aby oglądać tamtejsze przedstawienia teatralne, zostali wywabieni z hotelu na rzekome wesele. Zostali w Mińsku wwiezieni na daczę i tam zamordowani. Nie wiemy dokładnie w jaki sposób. Jedna wersja mówi, że zostali zmiażdżeni przez ciężarówkę. Inna mówi o tym, że zostali zabici uderzeniem pałki w głowę. Następnie ciała wywieziono do Mińska i rzucono na jedną z ulic w pobliżu hotelu, tak aby wyglądało to na wypadek samochodowy. Wyglądało to na śmierć przez potrącenie przez ciężarówkę. Zwłoki znaleziono 13 stycznia o godzinie 7:10 w pobliżu budowanej linii tramwajowej prowadzącej z ulicy Swierdłowej na ulicę Garbarną. Ciała bez problemu zidentyfikowano, gdyż ofiary miały dokumenty w swoich kieszeniach. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.